Unboxing paczki od Eatyxa. Zobaczmy, co mi wysłali. A tutaj mam coś specjalnego. Zrzucę sobie ten karton i szybko Wam pokażę, co dostałem. Pierwszy strzał to kolagen, 16 tysięcy miligramów na shota. Bardzo wygodna sprawa. Ja lubię szczególnie przed treningiem, bo zmniejsza ryzyko kontuzji. Sprawdźcie moją rolkę o kolagenie. Jest ich kilka, także szocik kolagenu bardzo wskazany. Jeśli chodzi o posiłki, klasyki, solony karmel, wanilia i pistacja. Game changer, jeśli chodzi o moje jedzenie w biegu, posiłki w płynie, kosmiczna sprawa. U mnie to jest daily, to jest basic, co najmniej jeden wlatuje codziennie. Zestaw małych posiłków, to jest coś, co mi bardzo przypasowało. To akurat mam mango, tu jest czekoladowy w dwóch wydaniach etykiet. Te małe są o tyle fajne, że dają fajną porcję białka, można się nimi spokojnie najeść, nie zapychają. W przypadku dużego, akurat tego karmelowego, ja się dosyć mocno najadam i wbrew pozorom, że to jest posiłek w płynie, tam jest 500 kalorii, ponad 30 gramów białka na cały posiłek, więc świetna rzecz. A tymi małymi w locie przedtreningowo czy potreningowo jako alternatywa, super sprawa. No i mam tutaj jeszcze dubajską czekoladę, to jest w wersji limitowanej, to jest nowość, ja sobie już testowałem go wczoraj. Bardzo mi smakuje. Na taki posiłeczek ma więcej białka niż 100 gramów polędwicy wołowej. Super rzecz. Szczególnie kiedy jesteście w biegu albo nie macie czasu, to takie alternatywy robią kosmiczną robotę. Wiem, bo sam często w drodze do pracy czy przed treningiem wrzucam albo małego Eatyxa, albo akurat tego większego i sprawdza się idealnie. Na treningu mi się nie odbija, nie chodzę pełny, nie chodzę jakiś taki ociężały, żadnych problemów z przewodem pokarmowym i wszystko się zgadza. Jeśli chodzi o regenerację potreningową, ja bardzo chwalę sobie te szoty białkowe. Akurat jeden ma 20 gramów białka, więc ja spożywam dwa na raz. Świetna rzecz. No i coś na słodko, czyli przekąski. Tutaj mamy baton o smaku czekoladowym, kokosowym, nadający się dla osób, które mają nietolerancję laktozy, które są weganami, nie jedzą mięsa. Świetna sprawa, przepyszne. Ja bardzo lubię. Jestem osobą, która jednak wcina to słodkie i tymi batonami się trochę ratuje. I wiem, że nie wybijam się z rytmu swojego odżywiania, także bardzo mi to pasuje. Najlepsze zostawiłem na koniec, czyli niskokaloryczny izotonik od Igi Świątek. Let's celebrate great victory. Niesamowite osiągnięcie, które zapisało się na kartach historii światowego tenisa. Iga zdobyła swój szósty wielkoszlemowy tytuł na londyńskich kortach jako pierwsza Polka. Dziękuję bardzo Oshee. Tutaj mamy jeszcze ręczniczek. Dzięki bardzo.